Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować takie naleśniki w domowej wersji. Najpierw rozgniatamy twaróg widelcem, dodajemy odrobinę mleka, można też dodać słodzidło, a następnie dodajemy rodzynki albo suszoną żurawinę, która też się tutaj świetnie sprawdzi, ale nie bójcie się tych rodzynek, naprawdę tutaj świetnie się komponują. Dzielimy całość na dwie części. Teraz czas na ciasto naleśnikowe. Jajko, mleko, mąkę i wodę mieszamy razem na jednolitą konsystencję. Teraz nagrzewamy patelnię i delikatnie ją natłuszczamy. Smażymy naleśniki z dwóch stron do zarumienienia. Z podanej porcji wychodzą nam dwa naleśniki. Są dosyć grube, ale tutaj w takiej formie są idealne. Następnie na każdego naleśnika wykładamy nadzienie i składamy w trójkąt. Na końcu polecam podsmażyć sobie z dwóch stron na suchej patelni, gdyż wtedy smakują jeszcze lepiej. Naleśniki w tej wersji są przepyszne i sycą naprawdę na długo. Polecam spróbować. Smacznego!